Cześć kochani, witajcie w kolejnej serii Open Boxa z BeGlossy. Jak zwykle pudełka nie widziałam, przed chwilą do mnie przyszło, także ja się zabieram za otwieranie. Pudełeczko jest iście świąteczne, czerwone, z ładnymi tutaj nadrukami. Chyba to są śnieżynki, tak? Pasują też do moich paznokci typowo już świątecznych. Myślałam, że pudełko będzie się błyszczało, ale jest takie matowe, fajne bardzo. Okej. W środku tutaj pokrywka dzisiaj, tym razem nie ma na niej nic. I tu mamy takie, ojej, zaraz wysypię wszystko. Zawartość jest jak zwykle ładnie zapakowana. Tutaj jest świąteczna niespodzianka, czyli to jest chyba właśnie karta z opisaną zawartością. I tu mamy bardzo jakąś fajną karteczkę z fajnego materiału. Joy Love Glossy Believe Christmas. To jest wydrukowane na takim specjalnym papierze. To jest chyba nawet choinka, tak tutaj widzę odbite jest, że po prostu można sobie to nakleić gdzie się będzie chciało. Tutaj jest tak napisane, bardzo fajne. I co tu jeszcze mamy? I rabat 30% na Cosmabel Foot Peel. Skarpetki pielęgnujące do głębokiej regeneracji stóp. Nie wiem, nie słyszałam o tej firmie. Zobaczymy później sobie poczytam o tym. Ok, rozpakowuję czerwoną wstążeczkę. Ok, zawartość jest mniej więcej taka. Mam nadzieję, że to widzicie. Spróbuję Wam to pokazać. I dobra, zaczynamy. Może też będę chyba losowała, tak będzie najlepiej. Zaczniemy od tego, co jest największe. Czyli, już Wam mówię, płyn micelarny 3.1 Sensitive z Nivea. Skóra wrażliwa, 200 ml. Głęboko oczyszcza i pomaga redukować zaczerwienienie, odczucie napięcia skóry i suchość. Ja osobiście nie lubię płynów micelarnych, także dla mnie no, kolejny taki, który będzie stał, albo komuś oddam. Nie ma chyba zapachu, albo po prostu go nie czuję. I to jest produkt pełnowymiarowy, tak? I kosztuje on 13,99. No spoko, nie dla mnie. Ok, następna rzecz. Paris Flower i to chyba będzie lakier do paznokci. Tak, Lambre. Kolekcja lakierów do paznokci Lambre Paris Flowers to wysoka jakość, nowoczesna formuła, modne odcienie i doskonała pielęgnacja paznokci. Takie ładne, fajne opakowanie. Zaraz sobie otworzymy, zobaczymy, jak on faktycznie wygląda.
I to jest kolor fioletowy. Tutaj widzę, że pewnie było różnych wiele innych. To jest kolorek fioletowy. Mam nadzieję, że to uchwyci moja kamera. A jak nie, to spróbujemy coś innego z tym zrobić. To jest 6 ml. I to jest pełny produkt, który kosztuje 19,90. Kolor całkiem fajny. Ja swego czasu też przecież lubiłam kolor fioletowy na paznokciach, także chętnie przetestuję. Pewnie po Sylwestrze dopiero. Dobra, następna dość duża rzecz. I co to jest? Balsam do ciała z firmy Vaseline. Cocoa Radiant z masłem kakaowym. I to jest tak, efekt pięknej, zdrowo wyglądającej skóry utrzymuje się nawet do 3 tygodni po zakończeniu stosowania produktów. Czy to jest bronzer? Czy nie? Kakaowe rozświetlenie z masłem kakaowym nawilża, aby zregenerować suchą, zmęczoną skórę. Uwalnia naturalny blask. Wchłania się szybko, nie pozostaje nic tłustego. Nie wiem, czy to jest bronzer. Taki samopalacz. Przypomina mi mieszankę jakiegoś właśnie kosmetyku, takiego pudru. Kiedyś moja mama coś takiego chyba używała. I właśnie jakiegoś fajnego balsamu. Całkiem przyjemny zapach. Taki typowo kosmetyczny. Ale nie jestem, nie, tutaj nie widzę, czy to jest... To chyba właśnie będzie brązujący balsam. Tutaj nawet jest chyba... Jaki to jest chyba odcień. Także ja tutaj mam, powiedzmy, że przedostatni. Maznam sobie na rękę, zobaczymy, jak to jutro będzie wyglądało. Wow. Aha, dobra, i nie powiedziałam, ile to kosztuje. I to jest też pełny produkt, 14,49 za 200 ml, tak. Dobra, lecimy dalej. Dobra, i tutaj mam coś So Suzanne. Ostatnio pamiętam, że miałam z tego zestaw 4, to były korektory, czy kamuflaże, chyba nie pamiętam. Ale tamto to był kompletny bubel. I tutaj co mamy? So Suzanne, róż do policzków, Universal Blush. Tak, to jest taki kolor. W sumie fajnie, ja róży do policzków dość dużo nie mam. W zasadzie mam jeden ze Sleeka. A jeszcze po kremie pomazałam się, to może w innym miejscu Wam zrobię swatcha. No jest taki dość delikatny. Można go sobie fajnie budować. Aha, nie wiem, czy to uchwyci. Muszę trochę sobie twarz zasłonić.
Tak wygląda. Ma tam takie jakby lekko złotawe drobinki. Jest dość podobny właśnie do tego, który używam właśnie ze Sleeka, także fajnie. I teraz tak, 4 gramy to jest pełny produkt. <laughs> Pełny produkt kosztuje 94 zł. Także wow, dość drogi produkt, no ale czy róż jest naprawdę warty aż 94 zł? No nie wiem, ale zobaczymy, fajnie. Jak mi się skończy mój, to na pewno będę używała, chociaż pewnie nie prędko. Dobra, i co tu nam jeszcze zostało? Mamy coś, to chyba jest jakiś błyszczyk tak zapakowany. Błyszczyk do ust Double Therapy. Tu nic takiego ciekawego nie jest napisane. Kolor to jest taki przerażający mnie trochę róż. Taki, wiecie, Barbie bym wyszła w tym blondzie i w tym kolorze. Błyszczyk do ust z Yoko Cosmetics. No i nic tu więcej nie ma. To jest pełny produkt, który kosztuje 16 zł i to jest 4,5 ml. Zaraz zobaczymy. Taka wykrzywiona pacynka jest. Dobra, machniemy coś po ręce. I już czuję, że on się klei. No tak dość słodko pachnie. Nie wiem, czy to jest mój taki ulubiony zapach i dość tak bardzo barwi i ma też takie właśnie drobinki brokatu i one są chyba dość spore, wam powiem. Nie są to takie delikatne, nawet to po prostu w opakowaniu widać. Błyszczyk chyba też nie dla mnie, nie wiem. Może go potem użyję, spróbuję, jak to będzie wyglądało, ale ja błyszczyków też nie lubię, także dla mnie słabe. Ok, i teraz mam coś, czego nie widzę <laughs> tutaj na naszej liście. I to jest chyba jakaś pralinka. O, to jest Lindt Lindor. Rozkoszuj się chwilą aksamitnej przyjemności. Data spożycia. Tak, to chyba będzie tylko jak to się otwiera, ja nie wiem. No, dostaliśmy taką pralinkę w takim fajnym właśnie opakowaniu. No, ona nie pachnie, no. <laughs> No bo jak? Dobra, to sobie później ją zjem. No i chyba to by było tyle z zawartości mojego pudełka. Warkocze są czerwone. Coś innego. Fajny kolor pudełka właśnie. Taki typowo iście świąteczny. Nie wiem jak poprzednie edycje świąteczne, bo ja dopiero pudełko zamawiam, także też od niedawna. Nie mam porównania, ale ogólnie teraz może podsumujemy. Co w tym pudełku mi się podobało? No to myślę, że róż, który będę może też używała naprzemiennie, albo poczekam, aż mu się skończy. Na pewno go wypróbuję, może jutro, a może pojutrze. Zobaczymy, jak on się będzie prezentował. No, lakier jest też fajną rzeczą. No, kolor fioletowy ok, tak? No, mógłby też być lepszy, no ale dobra, nie narzekam, jest spoko. No to pralinki nie biorę pod uwagę. No i co mam o tym balsamie powiedzieć? Jestem bardzo ciekawa, czy on będzie zostawiał smugi. No bo to chyba właśnie jest ten brązujący. No tutaj nic nie ma takiego konkretnego napisanego, że on Że on przyciemnia tą skórę, że coś, no przynajmniej ja tutaj nie widzę, no nie wiem, może ktoś się zna na tych produktach, może ktoś to wcześniej widział, ja na pewno nie widziałam, nie wiem. Także no jestem ciekawa tego balsamu, także no powiedzmy trzy rzeczy są ok dla mnie. No i co? I płyn micelarny to na pewno ja komuś oddam, bo ja to nie lubię takich rzeczy, nie lubię, jak mi coś po prostu spływa, jak robię demakijaż. No i ten błyszczyk, no kolor po prostu jest tragiczny. Jeszcze tylko sobie zerknę, jakie były inne kolory. No i były fajne, na przykład ten jaśniejszy różowy lub któryś taki wpadający bardziej w co? W czerwony, coś takiego tutaj mniej więcej, nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Także no pudełko miało być lepsze. Tak przynajmniej mówili na profilu na Facebooku BeGlossy, a tak średnio troszeczkę jestem zawiedziona nad tym sprawą, ale no cóż, trudno. Teraz będę się tylko zastanawiała, czy zamówić kolejną edycję, znaczy kolejny pakiet trzech pudełek, bo nie wiem. No dobra, powiedzcie, czy Wam się w ogóle film podobał. Jeśli tak, to dajcie kciuka w górę i czekajcie na kolejne filmy z moim udziałem. Także do zobaczenia wszystkim, żegnam się, pa pa!